Długości boków trójkąta są w stosunku takim, oblicz cosinus największego kąta tego trójkąta. To może zrobimy najpierw sobie rysunek poglądowy. Mamy jakiś trójkąt, no i tutaj ten jest najdłuższy, no to oznaczymy go sobie 4x, ten może 2x i ten 3x. Największy kąt jest naprzeciwko najdłuższego boku, czyli tutaj mamy ten kąt, który nas interesuje i my mamy wyznaczyć cosinus tego kąta. Tutaj wykorzystamy sobie twierdzenie kosinusów. Ja już zapiszę tutaj to twierdzenie w takiej postaci zmienionej, gdzie już mogę zapisać już od razu sobie tego kosinusa, a po prawej wyrażenie zawierające same boki. Okay, czyli będziemy mieli cosinus alfa i to jest suma kwadratów tych przy kącie, czyli mamy 9x kwadrat plus 2x kwadrat, 2x do kwadratu, czyli 4x kwadrat minus ten bok naprzeciwko kąta do kwadratu, czyli mamy 16x kwadrat podzielone przez 2 razy te dwa boki. Jedziemy sobie dalej. Tutaj mamy 13x kwadrat minus 16, czyli mamy minus 3x kwadrat. Na dole będziemy mieli 2, 4, 12 x kwadrat. X kwadrat nam się upraszcza. Skracamy, czyli otrzymujemy minus 1 czwartą.